Dzisiejsze Słowo Boże przekazuje nam główne dwie myśli, że nasz Pan jest z nami w każdym miłosie, w każdym utrapieniu, w każdym. I że kto zaufa Mu, wezwie Jego imienia, będzie zbawiony, jeśli wytrwa przy Nim, a Pan okaże mu swoje miłosierdzie. Spróbujmy przyjrzeć się tej liturgii słowa, a zwłaszcza Ewangelii, wsłuchać się w rozważania, które są nie tylko homilią, ale są nauką rekolekcyjną. Ewangelia mówi nam o tym, że działalność Jezusa poprzedza wewnętrzne skupienie, że jest przez Ducha Świętego wyprowadzony, wywiedziony na pustynię i tam stoczy walkę o wypełnienie powierzonego mu przez Ojca zadania. Zetrze się z tym, który jest przeciwnikiem Boga i jest przeciwnikiem człowieka, nienawidzi człowieka. Zetrze się, zmierzy się z szatanem. Jego misją Jezusa Chrystusa jest zanurzyć się w odmęt naszych ludzkich spraw, we wszystkie nasze cierpienia, przeciwności, wszystkie dramaty, które człowiek wywołuje i których jest zarówno bohaterem, jak i prześladowcą i ofiarą. On w tym wszystkim będzie uczestniczył, doświadczy ich na sobie, aby móc odnaleźć zagubioną owcę i przynieść ją do Ojca. Dlatego musiał się upodobnić pod każdym względem do nas. Musiał też cierpieć, tak jak my cierpimy, doświadczyć lęku, trwogi konania, modlitwy w Ogrodzie Oliwnym, całego Wielkiego Tygodnia, ponieść śmierć na krzyżu, ale tu nie zatrzymujemy się na śmierci w Wielkim Piątku, Wielki Piątek. Patrzymy dalej, co się będzie działo. Otóż pokonawszy śmierć, pokonawszy grzech, On zmartwychwstanie, daje nam nadzieję i otwiera niebo. To jest właśnie ta ścieżka, którą będziemy podążać. Wskazuje nam ją w sposób pewny także Benedykt XVI w książce, którą napisał Jezus z Nazaretu. Święty Marek Ewangelista w opisie kuszenia nawiązuje do brzemiennego w dramatyczne konsekwencje doświadczenia, któremu uległ Jezus. Doświadczenia, któremu poddani byli pierwsi rodzice i nie oparli się temu kuszeniu. Oni byli kuszeni w ogrodzie rajskim. Przypomnę te słowa. Wtedy rzekł wąż do niewiasty: na pewno nie umrzecie, ale wie Bóg, że gdy spożyjecie owoc tego drzewa, otworzą się wam oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło.
Pierwsi rodzice myśleli, że mogą być równi Bogu. I to jest właściwie osnowa, podstawa każdego grzechu. Człowiek myśli, że może być równy Bogu, że może wybierać przykazania, decydować sam, co mu wolno, a czego nie wolno, a może przykazania Boże już nie obowiązują, albo zaczyna się tłumaczyć, no ja przecież nie mogę, ja muszę tak, no muszę. Takie są sytuacje, okoliczności, ja muszę złamać przykazanie Boże, wziąć i odrzucić dekalog. A więc pierwsi rodzice myśleli, że mogą być równi Bogu. Ten sposób fałszywego postrzegania przez człowieka swojej misji przetrwał do dzisiaj, jak już wspomniałem. Jezus, przeciwstawiając się szatanowi, odpowiada na fundamentalne pytanie, które jest w każdym z nas. I w tym szpitalu ja to pytanie słyszę od ćwierć wieku. Jest to pytanie, jakie życie ma sens, zwłaszcza życie cierpiące, jaki jest cel życia. To jest to pytanie, które musi być zaspokojone, czyli musimy znaleźć odpowiedź na to pytanie. Bywa, że nie od razu znajdujemy, że potrzebujemy długiego czasu, potrzebujemy właśnie działania miłosierdzia Bożego w naszym życiu, aby w pewnym momencie przez drugiego człowieka, przez słowo, które rozważamy, na modlitwie, w czasie przyjęcia sakramentów, usłyszeć tę wewnętrzną odpowiedź. Dlaczego? Ano właśnie dlatego. I każdy z nas usłyszy to indywidualnie, jeśli będzie szukał, kołatał i pokornie prosił, znajdzie tę odpowiedź. Pokusa budowania nowej wieży Babel nie ciągnie nas bezpośrednio do zła. Żadna pokusa nie ciągnie nas do zła od razu. Ona jawi nam się jako coś dobrego, jako nowe otwarcie w naszym życiu, w życiu społecznym, w życiu politycznym. Jak modne jest dzisiejsze słowo reset. Jest to nowe otwarcie, a więc otwarcie tym razem już bez Boga. Bowiem pokusa budowania nowej wieży Babel jest odrzuceniem Pana Boga. Bóg staje się iluzją niepotrzebną człowiekowi, a nawet szkodliwą, wręcz jak opium dla ludu, jak pisał Karol Marx i mówił o religii, że religia jest takim środkiem znieczulającym, ale że ona nic pozytywnego w życie człowieka nie wnosi, wręcz przeciwnie, staje się czymś destrukcyjnym. Z tym, jako ludzie wiary, ludzie Słowa Bożego, nie możemy się zgodzić. Zatem pokusa, jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby stał się chlebem. Te trzy pokusy, które słyszeliśmy, których doświadcza Jezus, one streszczają wszystkie pokusy, którym my ulegamy. Bo nie ma człowieka, który nie byłby kuszony. Mówiąc ulegamy, nie mówię, że Tym pokusom ulegamy w ten sposób, że wybieramy zło, ale którym jesteśmy poddawani. Mam na myśli poddawanie działaniu pokusy szatańskiej albo pokusy ze strony drugiego człowieka. Święty Jan, ewangelista, wyraził to, to jest pokusa pożądliwości oczu, pożądliwości ciała i pychy żywota. I kiedy mówimy o pożądliwości oczu, to można tu wszystko pod tym podłożyć, to, co nas pociąga, a nie powinno być dobrem, które wybieramy, bo to dobro staje się owocem złym, wydaje gorzki smak, jest gorzki w smaku ten owoc, co więcej, może nas zatruć nasze życie wieczne i sprawić, że się rozminiemy z Bogiem. Podobnie pożądliwość ciała i pycha żywota, pragnienie władzy, wywyższenia, pragnienie tak w indywidualnym wymiarze, jak i w wymiarze państw, narodów, które przeciwstawiają się sobie i toczą ze sobą często krwawe, mordercze walki i wojny. Zatem szatan żąda od Jezusa, aby udowodnił, że jest obiecanym Mesjaszem. W tych wszystkich pokusach jest drwina, zarówno z Jezusa, ona będzie narastać aż do tego momentu, gdy na krzyżu Jezus usłyszy: jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża. Pokaż, udowodnij. I ta drwina jest także w życiu społecznym. Słyszymy, gdzie jest Bóg? Gdyby Bóg był, nie byłoby cierpienia, nie byłoby wojen, nie byłoby konfliktów, nie byłoby chorób, nie byłoby zdrad. Gdzie jest Bóg? To jest drwina z Pana Boga. To jest jedna z najcięższych pokus, którym może ulegać człowiek sprawiedliwy, może im podlegać, ale cała nadzieja jest w Chrystusie. Skoro On przezwyciężył wszystkie te pokusy i my możemy je przezwyciężyć. Święta Faustyna Kowalska w dzienniczku swoim pisze tak. Jezus w pewnym momencie ukrył się jakby przede mną, a ja sama jedna i umysł mój tak przyćmiony, że wokoło widzę same widziadła, ani jeden promyk światła nie wchodzi do duszy. Nie rozumiem sama siebie, ani tych, co do mnie mówią. Straszne pokusy przycisnęły mnie co do wiary. Święty, co do wiary świętej. O mój Jezu, ratuj mnie. Nic więcej wymówić nie mogę. Nie mogę ich wypisać w szczegółach, bo lękam się, aby się kto nie zgorszył. Skoro człowiek święty, człowiek tak zjednoczony z Chrystusem doświadcza pokus, to i pokusy są w naszym życiu. I gdy mówimy o pokusach, to bynajmniej nie chodzi o to, czy zjem cukierka, czy nie zjem tego cukierka.
Zawsze jawi się ta pokusa, czy przylgnę całym sercem do Boga i opowiem się za Bogiem, czy będę połowiczny w tym wszystkim. A w Apokalipsie czytamy, jeśli nie będziesz ani gorący, ani zimny, a będziesz letni, wypluję cię z moich ust. I w Księdze Mądrości Syracha możemy przeczytać, że człowiek sprawiedliwy będzie musiał być przygotowany na doświadczenie. Synu mój, jeśli chcesz służyć Bogu, przygotuj swoje serce na doświadczenie. To jest właśnie ta pokusa. Jezus dał świętej Faustynie kilka wskazówek, jak ma się przeciwstawiać. I one są ogólne, te wskazówki, dotyczą każdego z nas. Pierwsza, nie walcz sam, nie walcz sama z pokusą. W ogóle nie pertraktuj w żaden sposób. Ze złem się nie pertraktuje, nie układa się, nie toczy się dialogu. A jeżeli Jezus mówi nie walcz sama z pokusą, to dalej kontynuuje. Natychmiast odsłoń ją spowiednikowi, a w ten czas pokusa straci całą swoją siłę. Drugie, w tych doświadczeniach nie trać pokoju, przeżywaj moją obecność, proś o pomoc Matkę moją i świętych. Trzecie, miej tę pewność, że ja na Ciebie patrzę i wspieram Cię. Czwarte, nie lękaj się, ani walk duchowych, ani żadnych pokus, bo ja Cię wspieram. Byleś Ty chciała walczyć, wiedz, że zawsze zwycięstwo jest po Twojej stronie. Piąte, wiedz, że przez mężną walkę oddajesz mi wielką chwałę, a sobie zaskarbiasz zasługi. Pokusa daje sposobność do okazania mi wierności. Chociaż niejednokrotnie słyszę głos pokusy wołającej na mnie: zstąp z krzyża, czyli odrzuć to, co wymaga Bóg od ciebie, zachowania przykazań Bożych, zachowania ślubów. Ale moc Boża umacnia mnie, choć opuszczenia, ciemność i różne cierpienia uderzają o moje serce, jednak tajemnicza moc Boża wspiera mnie i umacnia. Tak mamy postępować, a więc nie walczyć w osamotnieniu. Nie jesteśmy samotnymi czarnymi żaglami na oceanie rozpaczy. W tych doświadczeniach mamy zachować pokój, mieć pewność, że Jezus nam towarzyszy i walczy z nami, że jest Matka Boża, to znaczy walczy nie z nami, ale po naszej stronie, walczy ze złem i wreszcie wiedzieć, że to wszystko ma znaczenie dla zbawienia, że to, co wycierpimy, o tym wszystkim wie Bóg i możemy Mu pomóc, że uzupełniamy te cierpienia, których On doświadczył na krzyżu, doświadczył także je w czasie Wielkiego Tygodnia.
I to wszystko owocuje zanurzeniem w miłosierdziu Bożym. Ewangelia świętego Łukasza. Łukasz był z wykształcenia lekarzem. Dobrze wiedział, jak okazywać miłosierdzie ciału, ale także okazywać to miłosierdzie duchowe. Szczególnie więc był uwrażliwiony na cierpienie człowieka. Dlatego są trzy przypowieści. Zachęcam do lektury 15 rozdziału świętego Łukasza i lektury przypowieści o zaginionej owcy, zagubionej drachmie i o synu marnotrawnym. Ja tylko naszkicuję pewne myśli, które pojawiają się w tych przypowieściach, a odnoszą się do miłosierdzia. Zbliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. A więc było coś niezwykłego w spotkaniu z Jezusem. Nikogo nie odtrącał, nie odpychał, wszyscy lgnęli do Niego. Ale w tym jest zastanawiające, że oni jednak szukali ratunku. Bowiem może się tak zdarzyć i obserwujemy to współcześnie, że ci, którzy potrzebowaliby pomocy Jezusa, oni nie szukają ratunku. Wręcz przeciwnie, mówią: nie, dziękuję, proszę odejść, to nie dla mnie. I metanoja, czyli przemiana wewnętrzna, która towarzyszy nawróceniu, właśnie miałaby to zmienić, że człowiek zaczyna zbliżać się do Jezusa i szukać Jego pomocy. Może tak po ciemku, nocą, jak Nikodem, chociaż nie był on grzesznikiem, ale bał się, że ci znaczni w Jerozolimie mogą go skrzywdzić. Przyszedł do Jezusa i prosił go, aby mu Jezus wiele spraw wytłumaczył. Więc skoro celnicy i grzesznicy przychodzili go słuchać, na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie. Ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. I on opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma 100 owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia 99 na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie? Cieszcie się ze mną, gdy ją znajdzie, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z 99 sprawiedliwych. I tu już jest pytanie takie rekolekcyjne do każdego z nas, czy idziemy tą ścieżką? Jezus kieruje bowiem swoją przypowieść do tych, którzy niewiele wiedzą o miłosierdziu Boga, ale cieszą się swoją sprawiedliwością, pogardzają tymi, którzy pogubili się w życiu i spisują ich na straty. Obyśmy nigdy nie byli w gronie tych ludzi, którzy cieszą się, że no właśnie, Bóg ich odrzucił, a dobrze im tak, a dobrze im tak. Nigdy nie powinno się to zrodzić w naszym sercu, nawet w stosunku do wroga. Raczej powinniśmy być tak rycerscy jak średniowieczni wojowie, rycerze, którzy okazywali miłosierdzie nawet na polu walki.
Rycerstwo było pewną sztuką. Kto się wyłamywał z tego, tracił te przywileje i zła sława go otaczała. My mamy być rycerscy, a to oznacza, mamy być miłosierni. Miłosierny to nie jest człowiek, który przyklepuje każde zło, ale człowiek, który ma zawsze otwarte serce dla tego człowieka, który prosi go o przebaczenie i prosi go o pomoc. Druga przypowieść mówi o zagubionej drachmie. Jeśli jakaś kobieta, mając 10 drachm, zgubi jedną drachmę, czy nie zapala światła, nie wymiata domu, nie szuka starannie, aż ją znajdzie? A znalazłszy ją, sprasza przyjaciółki, sąsiadki, mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Komentarz Pisma Świętego do tego właśnie fragmentu Ewangelii jest następujący. Święty Łukasz Ewangelista zwrócił uwagę na szczególną misję kobiety. Większość jest tutaj kobiet w kaplicy, to jest wasza misja. Umieszcza obok przypowieści o pasterzu właśnie przypowieść, której bohaterką jest kobieta. Kobieta jako osoba, która jest miłosierna, niezwykle miłosierna, która poszukuje tego, który jest zagubiony, ma cierpliwość, wybacza. To wybaczenie jest nieskończone, nie ma końca przebaczeniu. Pamiętamy, jak Jezus był zapytany, ile razy mamy wybaczyć. Uczeń pyta, ile razy mam wybaczyć? Jezus odpowiada, 77 razy, to znaczy zawsze. Dzisiejsza psychologia często mówi o tym, aby być asertywnym, czyli ułóż sobie życie po swojemu, musisz być szczęśliwa, nie wybaczaj, bądź twarda, bądź twardy, wymagaj od życia, wymagaj od innych. Twoje życie jest najważniejsze. Nic nie podważając osiągnięć współczesnej psychologii, trzeba jednak spojrzeć człowiekowi wierzącemu na to, co Jezus zawarł w Ewangelii. Bóg nie traktuje ludzi jako masę, jako kogoś, kto jest anonimowy, kto jest mu obojętny, ale każda osoba ma dla niego niepowtarzalną wartość, którą należy chronić. Jest to wartość życia, wartość miłości zdeponowanej w sercu człowieka. To nie jest idealizm na eksport, na okazję tylko rekolekcji, ale jest to prawda wiary. Jezus mówi, że Bóg podobnie jak pasterz z przypowieści nie spocznie, aż nie odnajdzie człowieka, zagubionego człowieka, że każdy ma szansę, nawet największy zbrodniarz, choćby grzechy były jak szkarłat ponad śnieg wybieleją. Czy te przypowieści są na czas zamętu i na czas konfliktów wojennych i aktów terroru?
Jak najbardziej one teraz ożywają, bo jeśli nie miłosierdzie zwycięży, a zwycięży, bo Jezus powiedział, że On zwycięży, że ostatnie słowo do Niego należy, że On jest alfa i omega, no to wtedy byłby triumf szatana. Do tego nie dojdzie. Proszę być spokojnymi. Nigdy to się nie zdarzy. I wreszcie przypowieść, która mówi, jeżeli mówimy o zagubionej drachmie, zawiera pewną puentę, że poszukiwanie trwa dotąd, aż zguba się odnajdzie. Co więcej, że Bóg jest tak dobry i miłosierny, jak ojciec i matka zarazem, stąd też kobieta. Chce ukazać ewangelista w tym wypadku zarówno ojcowską, jak i macierzyńską troskę o człowieka. Kobieta ma ogromne znaczenie w miłosierdziu Bożym. Zwróćmy uwagę na to, że miłosierdzie przyszło na świat przez kobietę, przez Maryję, Najświętszą Maryję Pannę, że pod jej sercem poczęło się miłosierdzie i pod sercem każdej kobiety powinno począć się miłosierdzie duchowe, a właściwie w sercu miłosierdzie do drugiego człowieka. To jest żywe tabernakulum. I ten wzór powinien dotyczyć także mężczyzn, bo jest to miłość duchowa. W naszych sercach powinno również począć się miłosierdzie, bo Bóg jest jak ojciec i jak matka. Przypowieść o synu marnotrawnym mówi nam, że pewien człowiek miał dwóch synów i dalszą historię znamy. Młodszy z nich był buntownikiem. Wymusił na ojcu, aby dał mu część majątku. Potem ruszył w świat. Roztrwonił, bawiąc się świetnie, aż w końcu zderzył się z biedą, z głodem, z cierpieniem i przypomniał sobie o ojcu. I nie stracił wiary w ojca. Nie zwątpił w ojca. Wiedział, że ojciec jest miłosierny. I zrodziła się w jego sercu decyzja: wstanę i wrócę do domu mego ojca. Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu, względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. I ojciec co zrobił? Przygotował ucztę. Dał mu nową szatę, sandały, pierścień, symbol utraconej godności i władzy. Dał mu laskę nową.
Na nowo jakby stworzył syna w sposób duchowy i przede wszystkim wszystko mu wybaczył. Nigdy nie powinniśmy być też jak ten starszy syn, który powiedział: oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu, ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Nie możemy tej łaski zazdrościć. Miłosierdzie dotyka nas wszystkich. Jeżeli trwamy przy Bogu, to nie musimy się obawiać, że nam coś Bóg zabierze i da drugiemu człowiekowi. On kocha tak jak ojciec i matka. Każde dziecko kocha inaczej, a ten grzeszny, nawrócony jest specjalnej troski, bowiem przecież zabrał majątek, podeptał swoją godność, ruszył w świat, roztrwonił wszystko. I dopiero bieda sprawiła, że przypomniał sobie o miłosiernym Ojcu. Siostry i bracia, kiedy mówimy o miłosierdziu, to mówimy o Bogu, ale ponieważ jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże, w nas ma triumfować miłosierdzie, bo to miłosierdzie otwiera podwoje nieba. Jeśli braknie w nas miłosierdzia, to tak jakby sól straciła swój smak i światło, które powinno świecić na świeczniku naszego życia, światło łaski, prawdy, miłości do Boga, jakby zostało zagaszone. A my mamy, podobnie jak Abraham, wstawiać się za tymi, którzy nie dojrzeli jeszcze do przyjęcia miłosierdzia Bożego i są zuchwali. Mamy się na modlitwie targować z Bogiem, a targować to znaczy prosić Go usilnie. Panie, jeśli będzie 50 sprawiedliwych, zniszczysz Sodomę i Gomorę? Nie, nie zniszczę. A 40, 30, 20, 10, 1. I ze względu na tego jednego też nie zniszczy Bóg. Modlitwa każdej i każdego z was jest bardzo ważna. Jest to wołanie do Boga o miłosierdzie dla nas i dla całego świata, tak jak w koronce do miłosierdzia Bożego. I Syn Człowieczy przyszedł na świat nie po to, by świat potępić i zgubić, ale by świat zbawić. Pytanie jest, jak długo człowiek będzie buntował się przeciwko miłosierdziu Bożemu? Jak długo człowiek będzie jeszcze zuchwały w stosunku do Pana Boga? Jak wielu będzie musiało być takimi jak w Apokalipsie, ci biali, ci odziani w białe szaty, kim są i skąd przychodzą.
To są ci, którzy przyszli z wielkiego ucisku, wytrwali przy Bogu, ale zostali umęczeni. Jak długo? Odpowiedź zna tylko Bóg, ale przed nami jest jedno konkretne zadanie. Mamy przyjąć miłosierdzie, doznać wewnętrznego pokoju, nie paktować w żadnym wypadku ze złem, zawsze wiedzieć, że zło możemy zwyciężyć dobrem i prosić o miłosierdzie dla siebie i dla całego świata.